Halo, dzień dobry, witam Państwa, panie i panów, ziomeczków i ziomczarki. Także dzisiaj wcielę się w rolę siebie. Kurwa, w siebie, ło. Jesteś bardzo oryginalny, że tak powiem. W sumie w tych czasach to jest oryginalne, bo ludzie się wcielają w ludzi innych. No. Ale dzisiaj jestem typowym Polakiem, który będzie narzekał. No bo Polak może tylko narzekać, nie no. Co może innego Polak robić, jak nie narzekać. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo trochę wieje. A mikrofon jest w tak zwanym telefonie, którym też to nagrywam, bo nie ma pieniędzy na kamerkę i sprzęt, bo nie dajecie subów. Ale dobra, o tym na końcu. O kuźwa. I proszę Państwa, tak. Temat dzisiejszego odcinka, jak zresztą kuźwa widzicie w temacie, w tytule filmu, przepraszam bardzo, to lockdown, obostrzenia i inne takie typu pierdoły. Może o nie też może coś wspomnę. Co się poza tym już nie. Generalnie tak, lockdown. Co sądzę o lockdownie? Jak też pewnie większość ludzi. Na chuj mi to potrzebne? Powiedzcie. Zwłaszcza my, ludzie poniżej 50 roku życia. Jak wynika z źródeł oficjalnych, które rząd nawet publikuje. To, proszę Państwa, no bez przesady, no tak, no. My mamy tam 0,4% maksymalnie śmiertelności. Po ciula nas zamykać, no. My, starsi rozumiem, mają większą śmiertelność. Dlaczego? Bo są kurwa starsi. Takie to jest trudne do zrozumienia? Bo oni mają więcej chorób niż my. Organizm już jest wyrobiony, że tak powiem. Swoje przeszedł. A i tak są babki, co mają po 103 lata i sobie przeżyły pierwszą, drugą, trzecią wojnę światową, teraz przeżywają, przeżyli koronę i mają to w dupie. Da się, da się. Przecież to, tak powiem, inaczej może trochę, teraz spokojniej. Otóż piękne kwiatki. Habaś. <laughs> Nie, to nie są habaś. Otóż, proszę Państwa, tak.
Gospodarka po tym wszystkim. No i nie będzie, no. Po prostu jej nie będzie. No. Czy jakoś tam się wyjdziemy z tego tam po 40 latach, kiedy już wszyscy młodzi wyjdą z tego kraju, wyjadą, wylecą, jeżeli będzie czym latać i czym jechać. To też może być ciężko z tym. Ale zostaną starsi, którzy umrą i nie będzie kraju, ale to mniejsza z tym. Otóż, proszę Państwa, nie ma czegoś takiego, że... Otóż, proszę Państwa, nie ma czegoś takiego, że... Tak, powtarzam się, bo ja lubię się powtarzać. Nie ma czegoś takiego, że my tej choroby nie przejdziemy. Przejdziemy. Wszyscy, kuźwa, wszyscy, to jest pewne. Chyba żeby nas zamkli, kurwa, nie wiem gdzie. Albo byśmy polecieli w kosmos. To też może tego, ale tak średnio przeżyjemy tyle czasu. Do końca tej pandemii światowej. Którą se zrobili Chińczycy, bo chcieli wybić trochę Chińczyków, bo za dużo było ich. No i tyle, nie? No prosty, logiczny, nie? Ale, proszę Państwa, piękne pola. Proszę Państwa, teraz chcę powiedzieć o służbie zdrowia naszej bezpłatnej. Tak, ona jest tak bezpłatna, jak ja jestem ładny. Czyli po chuju bezpłatna. Miałem nie przeklinać, przepraszam bardzo. Jak komuś się nie podoba, może iść. Ona, proszę Państwa, mówili, że no nie wyrabia, no. Że we wrześniu będzie druga faza, że ona już nie będzie wyrabiała i w ogóle jest masakra. Proszę Państwa, rok temu, 2, 3, 4, 5, 10, 15 lat temu, też w okresie wiosennym, jesiennym ona nie wyrabiała. Bo jest sezon grypowy i w ogóle, poza tym grypa jest gorsza od tego wirusa, ale to tam nieważne. I grypę się kiedyś leczyło w domu i w ogóle, ale to już pomijam to, bo wszyscy wiedzą, jak jest. Nawet nie wiesz, że już przeszedł, to żeś przeszedł, to nie za 3 razy już, ale to tam co z tym, co z tego. Proszę Państwa, więcej osób, przynajmniej według mnie, umrze nie na koronę, chodzi mi o szpital teraz, nie na koronę w szpitalu, tylko umrze przez to, że te zabiegi są odwoływane, oddziały są zamykane i w ogóle, i w ogóle. Przez to ludzie umierają. Chyba więcej niż na koronę. Bo jak słyszysz, że umarł 36 osób w jeden dzień, o ja pierdyka. Wow, o kurde ty.
To jest wciul mało wam powiem. Naprawdę, to jest liczba normalnie jakby jej nie było. Więcej osób pewnie umiera w wypadku samochodowym. W wypadkach, tak. No w jednym może też by umarło więcej, jakby porządny autobus się wyglebił albo coś. Ale proszę państwa, jeszcze są inne choroby. Zdarzenia losowe. Może jakieś debile się bawiły i spadły do rzeki albo coś. W sumie zdarzenie losowe jest. No i proszę państwa, masakra! Ale dobrze, już tyle o tym temacie. Obostrzenia teraz. Jak widzicie tutaj, jestem bez maski, tak? A mam tutaj, żeby nie było. Mam, oczywiście, ale dlaczego? Bo jestem kuźwa na polu swoim prywatnym. Wuu! I dlatego jej nie założę. Poza tym, jeżeli mamy, proszę państwa, oczywiście skierowanie, znaczy zezwolenie, że mam nie nosić tej maski od jakiegoś tam lekarza, bo mam astmę czy coś tam, nie? No. Poza tym gówno one dają. Taka jest prawda. A na pewno nie chronią nas przed innymi, tylko jak już to przed nami. Jak już. W to i tak wątpię. I zamiast oddychać świeżym powietrzem, to oddychamy tym, który sami wydychamy. No ja i tak mam jeszcze lepsze, bo to tak trochę przepuści, ale kuźwa takie maski, takie wiecie, jakie są niektóre maski, co nie przepuszczają tego tlenu. To oddychasz tym, co wdychasz. Wdychasz tym, no to bardzo mądrze. Wdychasz to, co wydychasz. Jak ktoś tak lubi, to proszę bardzo. Poza tym nie można nosić maski więcej niż 15 minut, bo to jest już niezdrowe dla człowieka. A chuj z tym. Co się kto będzie tym przejmował? Proszę państwa, się dziwię, że żadnej sarny jeszcze nie było. No to lubię sobie chodzić. Ale jest droga pusta. Obostrzenia, tak, bo schodzę z tematu, jak to ja. Ten film będzie długi. Oj, będzie długi. Byczku. Bo oczywiście obostrzenia są takie, że mamy lekcję. Na szczęście zrobili pół godziny. Jedna lekcja, więc 4 lekcje, 2 godzinki bez przerwy. Jebane. Aha. Mimo że powinna być przerwa, ale ciul z tym. My wolimy sobie zrobić lekcję dłuższą i potem godzinę 20 przerwy. Na następnym dwóch lekcji. Potem znowu 3, 1, 8 lekcji. Niektórzy mają po 2, 3, jedną albo w ogóle nie mają niektórych dni lekcji. Pozdrawiam mojego kolegę Karima B. He.
<clears throat> Ale obostrzenia są takie, że w kościele jedna osoba na 15 metrów. Przypomina mi się scenariusz z początku, gdzie było 40 osób w państwie zarażonych albo i 100. No to faktycznie jest dużo. A teraz jest dziennie 25 tysięcy wyników testów pozytywnych. Chcę przypomnieć, nie osób zarażonych, tylko wyników testów pozytywnych. Osób zarażonych może być wszyscy, a może być 5 tysięcy. Ponieważ te wyniki testów są takie, że chodzi o pieniądze. Wynik testu pozytywny, albo ktoś umarł na koronę w szpitalu, dostaje więcej pieniędzy, proszę Państwa. <laughs> Jest to smutne, ale prawdziwe, proszę Państwa. Otóż widzicie, wchodzimy na drogę, a ja mam to w dupie i sobie maski nie założę. Możecie mnie teraz udupić. Ha, założyłem. Jestem taki bad boy. Przynajmniej widzę, że coś idzie z tyłu. I się będą ludzie patrzeć na mnie dziwnie. Ale wyjebane. Jak mówią na zachodzie Europy. W sumie my jesteśmy na środku. Ale to nieważne. Kukurydzę, fajne. No i fajne. Proszę Państwa, tak. O czym to ja chciałem jeszcze powiedzieć? No obostrzenia, no co? To tu mamy dużo mówić. Wszyscy wiedzą, jak jest. Nie można nic zrobić, nigdzie wyjść. Osoby poniżej 16 roku życia nie mogą wychodzić z domu bez opieki dorosłego. No. Tu się jebnijcie, no. Dziękuję. No przynajmniej teraz zamknęli szkoły, bo jakby to wprowadzili przy otwartych szkołach, to by takie średnie było, nie? Ktoś idzie do średniej szkoły i musi z rodzicem iść, no to tak średnio bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha. O! Elekcja się nie będę wypowiadał, bo to wiadomo, każda szkoła, każdy nauczyciel inaczej prowadzi i w ogóle. Taki ślimak zajebisty. Może powiem, co ja bym zrobił teraz. Albo od początku. Jeżeli faktycznie ja się tak troszczyłem o tych starszych, tak? No bo faktycznie, no oni umierają na to. Czy nie na to, tylko jak mają coś innego, to przy pomocy tego mogą umrzeć. No, na przykład to ich by zamknąć, jak najbardziej się da. A młodych do roboty, rodacy. To już nawet te szkoły już tak... Szkoła, nauczenie. No powiedzmy już przynajmniej to hybrydowe, no. Albo przynajmniej lekcje jakieś ważniejsze ustawić na jeden dzień, albo dwa i chodzić te 2 dni, żeby no też nie mieć wszystkich lekcji w domu, bo to idzie dostać zawału, zdenerwowania, lekko mówiąc. Proszę Państwa, Byliśmy raz w szkole, nie? Chodzę do technikum generalnie. Więc poszliśmy raz do szkoły na zawodowe. Proszę Państwa, nigdy nie widziałem, żeby ludzie się tak cieszyli, że idą do szkoły. Naprawdę. To było takie fajne, że my poszliśmy do szkoły. Nie wiem, może tylko w mojej klasie jest takie przekonanie, że fajnie było do szkoły wrócić. A nie tylko mieć te gówniane lekcje. Oczywiście mieliśmy zawodowe, nie? Ten jeden dzień się akurat nam udało. Bo niektórzy w ogóle nie poszli. No trudno. A liceum to tam pieprzyć liceum. <laughs> Jeżeli chodzi jeszcze o to, co bym mógł dodać, zrobić od początku, to poza zamknięciem starych, resztę do roboty i dzieci na naukę hybrydową chociażby, to no co, no nie zamykałbym nic, nie? No bo po co, no? I tak wszyscy przez to przejdziemy, kto umrze, ten umrze. Jak to mówił Morawiecki. Co prawda to było wyrwane z kontekstu, ale było. Więc poszło w internet i już wszyscy se o nim zdanie wyrobili. Zwłaszcza ci, co nie wiedzą, o co chodzi. I kto przeżyje, ten przeżyje. Takie jest moje zdanie. Tak zwana selekcja naturalna. Jakby to pan Janusz powiedział. Selekcja naturalna. Mocniejsze osobniki przeżywają, słabsze giną. Takie jest życie na tej planecie, no co zrobimy? Jak nic nie zrobimy? Zapominam, że mam tu, ale dobra. Borsuk. Nie no, nie borsuk, tylko znak.
Say what?
Także zostawcie suba, lajka, komentarz. Zapraszam do linków w opisie, gdzie możecie mnie wesprzeć. Mój piękny kanał. Ale się fajnie zrobiło. Wow. Mój piękny kanał oczywiście, który będzie rozwijany teraz, bo trzeba kuźwa coś zarobić. Jakoś na motor trzeba uzbierać. Ha, ha, ha. Bardzo zabawny jesteś, Perbonie, naprawdę. Normalnie boki zrywać. Ech. Czasem mój humor mnie przeraża. Ale Proszę Państwa. Poobgadujemy sobie rząd jeszcze? A, nie wiem, czy jest sens obgadywać to coś, co nazywa się rządem polskim. Oczywiście w cudzysłowie, bo bardziej bym powiedział, że to jest taki trochę brukselski rząd, ale... Znaczy stricte brukselski rząd był jeszcze za Tuska, bo to tam... To chyba nie muszę mu tłumaczyć dlaczego. Chociaż teraz jestem ciekawy tych wyborów, co będą. Jak bardzo PiS będzie jechany. Teraz są wybory w USA. Chyba Trump przegra. Ja nie wiem, co się wtedy stanie, naprawdę. Bo będzie rzeź. Ja jestem oczywiście za Trumpem, bo to jest... Znaczy, no nie powiem, że on jest najlepszy na świecie. Ale jakby Polska miała Trumpa, to, że tak powiem, nie bylibyśmy w takiej dupie, w jakiej jesteśmy, nie? Na pewno. Coś mi się wydaje, że jakby Polska miała Trumpa, to dolar by nie kosztował, znaczy euro nie kosztowało powyżej 4 złotych. Czy ile tam teraz kosztuje, nie wiem nawet. Ale około 2, może 2,50. A nie kuźwa 4. Dolar też jest niewiele teraz tańszy od euro. No to by kosztował też za 2. By się nażyło lepiej, byłoby taniej, byłoby fajnie. Ale nie. Trzeba takiego Kaczora i innych pisjanów zatrudnić. Nie no, pisjani to są wyznawcy PiSu. To są... Nie wiem nawet, jak to będę opisywał, bo to jest po prostu wstyd, hańba i szkoda gadać. Szkoda szczępić ryja. Ja się, proszę Państwa, dziwię, że jestem się w stanie odezwać w ogóle, bo to jestem ja. No, coś mi do buta wlazło. Moment. Co ja chciałem, kurwa, powiedzieć? Nie no, żebym zdążył go Żebym zdążył go nakręcić, bo będzie źle. Powiem wam, że jest przypał trochę, bo zgubiłem drogę, kuźwa. Ale ją znajdę spokojnie, jak coś to się poskacze po wszystkim. A chyba ją widzę. Widzę cię! Generalnie jedą psy. Jest bardzo fajnie. Gdy lewą stroną mam maskę, dobrze jest. Nie zatrzymuję się, to dobrze. <laughs> Jebać PiS, Boże. Jebać policję, proszę Państwa, jebać policję. Normalnie elegancko. Pojechali! <laughs>